Witam, także zgodnie z obietnicą w tym filmiku, znaczy nie z obietnicą, tak po prostu myślałem, żeby nagrać maksymalną prędkość tej hulajnogi. No i to by było w sumie na tyle. A więc zaczynamy na 3, 2, 1. Dobra, hamujemy. Psy szczekają, dobra. No, tak się szybko jechałem, że się nie dziwię. A więc widzieliście, że naprawdę hulajnoga jest strasznie szybka. Kurde, jak się wściekły. No, to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, czy według was ta hulajnoga jest wystarczająco szybka. Narka.